Musimy odkręcić to gniazdo. Do tego przyda się jakiś śrubokręt. Oczywiście nie znalazłem go przed nagraniem, więc będę szukał teraz. Na szczęście mam tutaj. Wezmę jeszcze jakieś zapasowe, bo to wiecie, różne, e, różne rozmiary pasują. E, raczej z takich tych większych tutaj będzie. Odkręcamy sobie te dwie śrubki. Tutaj plus tych D I Y kitów. Wezmę sobie pudełeczko. Polecam Wam właśnie jakieś takie pudełeczka sobie zawsze brać. Dzięki temu e, po prostu nie pogubicie wszystkich tych elementów, które się tutaj odkręca. Mm, więc jakby tak, tutaj chyba powinienem troszeczkę światło Wam zmienić. E, na razie damy tak, zobaczymy. Mm. Zobaczę, jak coś będzie nie tak, to w kolejnych filmach będę coś kombinował. Mm, więc tak.